Podziały na jednostki organizacyjne wojska służą przede wszystkim do skuteczniejszego prowadzenia działań wojennych, jak i na łatwiejsze tworzenie oraz utrzymanie sił zbrojnych. Współpraca jednostek organizacyjnych w danych siłach zbrojnych oraz między nimi jest kluczowa do wygrywania bitew, a co za tym idzie całych wojen. W tym odcinku przedstawię jednostki organizacyjne na podstawie polskich sił zbrojnych. Pamiętajmy jednak, że w każdym państwie liczba żołnierzy w danych jednostkach organizacyjnych, czy też sama ich struktura lub podział mogą się nieco różnić. Jednostki organizacyjne Wojska Polskiego dzielą się na cztery główne części: pododdziały, oddziały, związki taktyczne oraz związki operacyjne. Zaczniemy od pododdziałów. Najmniejszym pododdziałem jest drużyna. W artylerii jej odpowiednikiem jest działon, w wojskach zmechanizowanych i pancernych załoga, w niektórych jednostkach rakietowych, łączności i logistycznych obsługa np. wozu, urządzenia lub agregatu. W zależności od rodzaju wojsk, ich przeznaczenia i funkcji, stan liczebny drużyny wynosi od 3 do 15 osób, a dowódcą drużyny najczęściej jest podoficer. Następnym pododdziałem jest pluton. Pluton zwykle składa się z od 2 do 5 drużyn, działonów, sekcji lub załóg. Występuje we wszystkich rodzajach wojsk i jest podstawową jednostką w szkoleniu, a co ciekawe jest również odpowiednikiem klasy w szkole albo grupy na studiach. Przeważnie jest to najmniejszy pododdział dowodzony przez oficera. Kompania liczy za to od 60 do 110 żołnierzy, podoficerów i oficerów. Składa się zazwyczaj z pododdziału dowodzenia, od 3 do 4 plutonów zasadniczego rodzaju wojsk, ewentualnie plutonu wsparcia. Kompanie czasami mogą wchodzić w skład pułku, a nawet brygad czy dywizji, jak na przykład kompania zaopatrzenia lub obsługi. I ostatni z pododdziałów jest batalion, który składa się z od około 300 do 700 żołnierzy. Teraz przejdziemy do oddziałów. Pierwszym z oddziałów jest samodzielny batalion, który posiada stałą strukturę organizacyjną, jest również samodzielny pod względem gospodarczym i administracyjnym. Każdy samodzielny batalion ma również swoją osobowość prawną, nadany numer i posiada własną pieczęć herbową. Drugim i ostatnim z oddziałów jest pułk. Pułk jest złożony z dowództwa, sztabu, kwatermistrzostwa, kilku pododdziałów określonego dla danego pułku rodzaju wojsk oraz z pododdziałów przeznaczonych do zabezpieczenia działań pułku. Pułk, podobnie jak w samodzielnym batalionie, jest jednostką samodzielną pod względem administracyjnym i gospodarczym. Ma też własny sztandar. Najczęściej pułk stanowi część związku taktycznego, brygady lub dywizji, ale może także występować samodzielnie jako samodzielny pułk.
Dalej mamy związki taktyczne. Najmniejszym z nich jest brygada. Dzieli się na pułki lub bataliony. Występuje również w innych rodzajach sił zbrojnych. Współczesna brygada składa się z batalionów i kompanii różnych rodzajów wojsk i służb. Jest ona jednostką prowadzącą walkę broni połączonych. Dowódca brygady kieruje działaniami batalionów lub zgrupowań taktycznych tworzonych na bazie batalionu. Dalej mamy dywizję. Składa się z od 5 do 15 tysięcy żołnierzy. Jest złożona zazwyczaj z pułków lub brygad różnych rodzajów wojsk przeznaczonych do prowadzenia walki oraz oddziałów i samodzielnych pododdziałów przeznaczonych do zabezpieczenia bojowego działań, zapewnienia zaopatrzenia materiałowego i utrzymania w gotowości bojowej sprzętu technicznego jednostek dywizyjnych. Ostatnim ze związków taktycznych jest korpus. Składa się z kilku dywizji lub brygad określonego rodzaju wojsk oraz związków taktycznych i oddziałów przeznaczonych do zabezpieczenia działań całości jego sił. Wchodzi zwykle w skład związku operacyjnego. Niekiedy może działać samodzielnie. Ostatnim z podziałów jednostek organizacyjnych są związki operacyjne, a swoje miejsce ma tu armia. Armia składa się z dowództwa, kilku korpusów lub dywizji zasadniczego dla danego związku rodzajów wojsk oraz związków taktycznych i oddziałów zapewniających dowodzenie, a także zabezpieczenie operacyjne, materiałowe i techniczne działań całości jego sił. Chciałbym jeszcze dodać, że jednostki organizacyjne przedstawione w tym materiale, czyli głównie wojsk lądowych, mogą mieć swoje odpowiedniki w innych rodzajach sił zbrojnych pod innymi nazwami. To wszystko w tym odcinku i zapraszam na więcej.